Jak wiesz, szybkie chłodzenie mleka jest kluczowe dla jego jakości. Szybkie obniżenie temperatury hamuje wzrost bakterii, co zachowuje świeżość mleka. Efektywne chłodzenie znacznie zapobiega tworzeniu się zarazków w mleku. To oznacza więcej pieniędzy i zysków dla Twojego gospodarstwa. Odkryj, jak nasze chłodnice zanurzeniowe mogą w tym pomóc. Nasze chłodnice zanurzeniowe są wykonane z solidnych materiałów, które gwarantują długą żywotność. Są łatwe w instalacji i można je bezproblemowo zintegrować z istniejącymi systemami. Dzięki ich efektywności energetycznej nasze schładzarki zanurzeniowe oszczędzają koszty operacyjne. Oferują opłacalne rozwiązanie do chłodzenia mleka, które szybko się zwraca. Elektroniczny termostat do mleka w naszych chłodziarkach zanurzeniowych zapewnia stałą regulację temperatury. To gwarantuje niezmiennie wysoką jakość mleka. Lister Milchrührwerk delikatnie traktuje mleko, podczas gdy automatyka taktowania zapobiega zbieraniu śmietanki. Te innowacje zapewniają świeżość mleka. Nasze chłodnice zanurzeniowe są wszechstronne również w przemyśle. Programowalny sterownik zapewnia elastyczność dla specjalnych zastosowań. Skontaktuj się z naszym zespołem w celu uzyskania dostosowanych rozwiązań. Jesteśmy do Twojej dyspozycji, aby pomóc znaleźć najlepsze rozwiązanie dla Twojego mleka.